Piotr Kisiela w Tygodniku Siedleckim opisuje sytuację z bulwarem nadrzecznym, który ma powstać. Wpłynął pierwszy wniosek na ręce przewodniczącego Rady Miasta Krzysztofa Jodełki o nadanie nazwy tej inwestycji. Dokonał tego, tak jak tutaj jest napisane, kandydat na burmistrza miasta Łuków Arkadiusz Kasznia, który już startował kilka razy. No i proponuje nazwę Bulwar Niepodległości. W mieście dużo mówiło się, aby bulwar nosił imię chorążego Antoniego Dołęgi. Był to znany żołnierz antykomunistycznego polskiego podziemia. I co będzie dalej? No Krzysztof Jodełka pewnie zadecyduje, wszystko w jego rękach, czy dać to pod obrady i radni się wypowiedzą. No i później oczywiście uchwała, głosowanie i tak dalej. Znając życie, wpłynie pewnie kilka innych propozycji, no i nie wiadomo, czyja wygra.
Głosowanie.
Głosowanie.
Sesja absolutoryjna za nami. Pan Dariusz Szóstek, burmistrz Łukowa, otrzymał absolutorium od radnych, ale dyskusja oczywiście jak co roku była bardzo ciekawa. Radny ugrupowania pana burmistrza powiedział tak: co roku mamy tę samą sytuację, realizuje pan budżet w bardzo dobrym stopniu. Radny również koalicyjny, uderzmy się w piersi, który radny zrealizował to, co obiecał w ulotkach. No, Piotr Płudowski jak zwykle e, krótko i ostro, mój kredyt zaufania się dla pana skończył, więcej go pan nie otrzyma, ja już panu dziękuję. E, warto przyjrzeć się uzasadnieniu wypowiedzi poszczególnych radnych, jak to wyglądało w rzeczywistości. Zakończę wypowiedzią e, radnego Mariusza Chutka, który zacytował e, opinię, jaką słyszał o burmistrzu. Otóż brzmiała ona następująco. Aniołem nie jest, ale robi coś w tym mieście. Ja bym powiedział tak, aniołem nie jest, ale kierownika biblioteki mi dał.
Przechodzimy z tematów politycznych, samorządowych do sportu. Wrócę jeszcze do Tygodnika Siedleckiego. Rzadko polecam jakieś artykuły, a tutaj jest bardzo fajny artykuł dotyczący dziewczyn, kobiet, które sędziują mecze piłkarskie. Jest opisanych kilka zabawnych anegdot, a bohaterkami artykułu są Agnieszka Mućka i Małgorzata Drosio z naszego Bialsko-Podlaskiego Okręgowego Związku Piłki Nożnej. Polecam serdecznie. Rozpoczął się mundial, ale niestety skończyła swoje rozgrywki klasa okręgowa. Spadły dwie drużyny, Dobryń i Łomazy. Bezpośrednio nad strefą spadkową Stani, Jeleniec, Okrzeja. Drużyny zafundowały sobie koszmar pod koniec rozgrywek. Orlęta pewnie awansowały do czwartej ligi, ale niestety nie udało się podtrzymać pasy bez porażki i w ostatnim meczu cztery trzy Tytan Wisznice pokonał drużynę z Łukowa.
Wspólnota Łukowska, siedemnasta strona, bardzo pozytywne nagłówki związane ze sportem, dobre pływanie dwójki, e, reprezentacja sztafety chłopców oraz dziewcząt e, miała swój udział i dość dobre wyniki e, w pływaniu drużynowym oraz indywidualnym w ramach Igrzysk Młodzieży Szkolnej. Finał szczebla wojewódzkiego. Poniżej artykuł Natalia i Oskar ze złotem. Grupa e, trenera Zenona Pawlikowskiego na Mistrzostwach Polski. No, wiele tutaj medali przywieźli, przywieźli, nie sposób wszystkich wyczytać, natomiast złoto, oczywiście tak jak w artykule, Natalia Zarzycka, kadet starszy czterdzieści dwa kilogramy, Oskar Dudziński, kadet młodszy trzydzieści dwa kilogramy i kilkunastu zawodników jeszcze z bardzo dobrymi wynikami. Więcej, siedemnasta strona, Wspólnota Łukowska. Zapraszamy.
Tych sportowych sukcesów jest dużo więcej. Możemy także poczytać o ciężarowcach, karatekach, a także o Łukowiance, która wystąpiła w finale Mistrzostw Polski do lat trzynastu w piłce nożnej. Mowa o Weronice Orzełowskiej. Wszystkim gratulujemy. Trzymajcie tak dalej, godnie reprezentujcie swoją małą ojczyznę.
Do zobaczenia w następnym przeglądzie subiektywnym.
Do zobaczenia.